Witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale Przewodnik Wewnętrzny. Ja nazywam się Adrian Bugno i jestem przewodnikiem duchowym i mentalnym. Na co dzień pomagam ludziom poprzez zmianę sposobu myślenia i przekonań, pomóc im zmienić ich życie na lepsze, pomagając im w realizacji celów oraz marzeń. Jeśli chciałbyś umówić się ze mną na sesję indywidualnego treningu mentalnego, to zapraszam Cię na moją stronę internetową przewodnikwewnętrzny.pl/kurs. Tam znajdziesz więcej informacji. Dodatkowo zapraszam Cię do obserwacji moich profili społecznościowych na Facebooku, na Instagramie, na TikToku. Tam znajdziesz dużo wartościowych informacji dotyczących rozwoju osobistego i rozwoju duchowego. I pamiętaj oczywiście o tym, żeby zasubskrybować kanał, zaznacz również dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o nowych filmach, zostaw komentarz, polub film i możemy przejść do tematu naszego dzisiejszego spotkania. A dzisiaj chciałbym porozmawiać o czymś takim jak cień. O pracy z cieniem. Czym jest cień? Dlaczego warto pracować z naszym cieniem? Jakie korzyści może dostać osoba, która pracuje właśnie z cieniem. Ja sam jako trener mentalny bardzo często pracuję ze swoimi klientami właśnie z ich cieniem. No ja też pracując nad sobą przez <laughs> bardzo, bardzo długi czas konfrontowałem się z własnymi cieniami i chciałbym Ci opowiedzieć o tym, czym ten cień jest. Więc jeśli miałbym Ci tak najprościej rzecz ujmując wytłumaczyć, czym tak naprawdę jest cień. Więc to jest coś, czego my w sobie nie akceptujemy. Jest to taka część naszej osobowości, którą odrzucamy i nie akceptujemy i to wynika z naszego sposobu myślenia oraz z naszych przekonań dotyczących nas samych oraz tych przekonań, które znajdują się jakoś w naszym otoczeniu. Czyli na przykład, jeśli bardzo dobrze postrzegasz i uważasz, że to jest wartościowe bycie skromnym i dodatkowo w Twoim otoczeniu ogólnie dużo lepiej postrzegane są osoby, które są skromne, to na pewno Twoim cieniem będzie to, żeby być pewnym siebie, żeby się pokazać, żeby być takim bardziej odważnym, pewniejszym siebie, który się bardziej pokazuje, jest bardziej widoczny i często takie osoby mogą być źle postrzegane i źle określone jako osoby na przykład narcystyczne, które są tylko skupione na sobie, które są egoistyczne. A z kolei osoby właśnie takie bardzo skromne będą bardzo dobrze postrzegane w środowisku.
No i przychodzi taki moment w życiu, kiedy okazuje się, że jednak nie do końca nam pasuje bycie taką, powiedzmy to, szarą myszką i na przykład gdzieś tam w głębi nas chcielibyśmy być takimi pewnymi siebie, odważnymi osobami, które wiedzą, czego chcą, które pokazują to, które są takie bardziej widoczne, tak? No i w tym momencie, kiedy konfrontujemy się z tym naszym cieniem, no to będziemy dotykali takich części, które po prostu w sobie nie akceptujemy, które odrzucamy, bo przez to, że dla nas wartością jest być na przykład skromny, to będziemy odrzucali te pozytywne cechy również, niekoniecznie negatywne, ale właśnie te pozytywne cechy, czyli taka pewność siebie, taka odwaga, asertywność, to są bardzo pozytywne cechy, które bardzo mogą pomóc Ci w Twoim rozwoju wewnętrznym i w życiu osiągać cele oraz marzenia. Ale właśnie, kiedy dla Ciebie większą wartością jest to, że jesteś skromny i nie chcesz pokazywać się na przykład przez to, bo uważasz, że to będzie źle postrzegane w Twoim otoczeniu, no to niestety, ale bardzo dużo możesz z tego powodu stracić. Więc praca z cieniem polega na tym, aby zauważyć te części nas, których w sobie nie akceptujemy przede wszystkim. I to nie jest tak, że to są złe cechy, bardzo często to są dobre cechy, tylko my postrzegamy albo i również otoczenie, w którym znajdujemy się, jako coś złego, jako coś po prostu negatywnego, a wcale takie nie jest. Ponieważ żyjąc w naszej kulturze, w naszym społeczeństwie, pewne rzeczy są bardzo dobrze postrzegane, inne rzeczy są źle postrzegane. Ale nie ma czegoś takiego, że coś jest dobre lub złe. W zależności od tego, czego my potrzebujemy, to powinniśmy użyć do tego odpowiednich narzędzi. Więc zarówno skromność jest czymś, powiedzmy, dobrym, ogólnie skromność, pokora jest jak najbardziej dobrą cechą, tak samo jak pewność siebie, odwaga, asertywność też jest również bardzo dobrą cechą. Chodzi o to, żeby w tym wszystkim znaleźć jakiś balans, równowagę, bo jeśli nie będzie tego balansu, równowagi, no to właśnie może dojść do po prostu niekorzystnych rzeczy w naszym życiu, z tego powodu może być po prostu wiele problemów, ale przede wszystkim nie będziemy mogli osiągać naszych celów właśnie przez te złe przekonania, czyli no aż się prosi, żebyśmy na przykład w jakiejś sytuacji byli pewni siebie, odważni, żebyśmy podejmowali odważne decyzje, żebyśmy odważnie mówili o tym na przykład, czego chcemy, asertywnie, ale jeśli ta nasza skromność nas zatrzymuje, no to właśnie niestety nie jesteś w stanie być pełną osobą tak naprawdę, nie? I jeśli chodzi o ten cień, to najczęściej między 30 a 40 rokiem życia osoby które już, gdzie ich ta osobowość już się tak naprawdę dobrze zaczyna kształtować, to ten cień zaczyna się odzywać, ponieważ to są wszystkie nasze uczucia, emocje, które my w sobie stłumiliśmy bardzo głęboko, ponieważ nie były one, te zachowania różnego rodzaju, czy to w jaki sposób myślimy lub co czujemy, nie było dobrze postrzegane w naszym otoczeniu. Nie mogliśmy na przykład płakać, nie mogliśmy wyrażać własnego zdania, nie mogliśmy wyrażać uczuć, emocji i to wszystko zostało bardzo głęboko zepchnięte do naszej nieświadomości, czyli to jest część naszej podświadomości, czyli to są takie rzeczy, których w sumie nie jesteś świadomy, ale wiele różnych sytuacji w życiu może ci przypominać o tym, tak? Czy jeśli na przykład spotkasz osobę, której zachowanie bardzo odrzucasz lub nie akceptujesz zachowania lub nie rozumiesz zachowania na przykład danej osoby, czy nie rozumiesz jakiejś sytuacji, albo coś cię spotkało w życiu takiego, co bardzo ci się to nie spodobało, nie akceptujesz bardzo mocno tego i w ten sposób twoja podświadomość i nieświadomość próbuje ci coś przekazać, przypomnieć, kim tak naprawdę jesteś, o tych właśnie wypartych uczuciach i emocjach. Czyli jeśli osoba, która przez większość swojego życia ciężko pracowała, musiała być bardzo odpowiedzialna, nie mogła sobie pozwolić na moment luzu, cały czas się skupiała tylko na pracy, na rozwoju, to taka osoba, cieniem dla tej osoby będzie na przykład spontaniczność, będzie elastyczność, będzie taka radość, będzie taki luz, taka dziecięca radość, tak? Czyli taka osoba powinna zdecydowanie więcej czasu poświęcać właśnie na to, żeby spędzać czas tak spontanicznie, czasem wręcz beztrosko. Osoba, która właśnie bardzo mocno była zdyscyplinowana, była skoncentrowana na osiąganiu celów, marzeń, nie pozwalała sobie nawet na chwilę właśnie takiego luzu. To ta osoba, żeby stała się pełną osobą, żeby ten pełen jej potencjał mógł zostać w pełni wykorzystany tak naprawdę, to powinna zaakceptować ten swój cień, zaakceptować te wyparte uczucia, emocje, dzięki czemu ta osoba stanie się pełna. To nie oznacza od razu, że my musimy rezygnować z tego, jak do tej pory się zachowywaliśmy, ale żeby to, kim jesteśmy, żeby my mogli się stać pełnymi, świadomymi, spełnionymi ludźmi, potrzebujemy wszystkiego. Każdego aspektu życia i niczego nie można w pełni wypierać, tylko po prostu wybieramy to, co nam odpowiada w danym momencie, tak jak czujemy w pełnym zaufaniu do samego siebie. Bo w przypadku osoby, która jest zdyscyplinowana na przykład i skoncentrowana na celu, która nie potrafi być elastyczna, to trudno jej będzie tak naprawdę osiągnąć różnego rodzaju cele, bo nigdy nie jest tak w naszym życiu, że zawsze będzie układało się po naszej myśli, czas musimy coś skorygować. Czasami potrzebujemy być bardziej elastyczni po prostu. Więc jeśli nie mamy w sobie takiej elastyczności, to bardzo często takie różnego rodzaju sytuacje, które nie idą w zgodzie z naszymi myślami, bardzo mogą kogoś rozbić wewnętrznie. Więc jeśli nie zaakceptuje tego swojego cienia, w tym przypadku właśnie tej elastyczności, no to po prostu ta osoba będzie się bardzo męczyła i nie będzie mogła tak szybko osiągać swoich celi, gdyby mogła, gdyby w pełni zaakceptowała siebie jako po prostu człowieka, bo wszyscy jesteśmy ludźmi i każdy z nas ma różnego rodzaju potrzeby i żadnych tych potrzeb tak naprawdę nie można wypierać, tak? Potrzebujemy pracować, tak samo potrzebujemy również odpoczywać. Czasem potrzebujemy być zdyscyplinowani, skupieni na celu, skoncentrowani tylko i wyłącznie na tym, a czasem potrzebujemy zrzucić na luz, bardziej zaufać życiu, być elastycznymi i paradoksalnie to może pomóc Ci dużo szybciej osiągnąć cel niż na przykład skupianie się tylko i wyłącznie na takim zdyscyplinowanej realizacji naszych celów. Więc warto zająć się właśnie tym cieniem i zająć się takimi aspektami siebie, których my w sobie nie akceptujemy, odrzucamy, wydaje nam się, że to jest w ogóle złe, więc powinniśmy iść w kierunku to, co wzbudza nasz jakąś formę strachu, lęku, smutku, złości, bo tam jest naprawdę bardzo duży skarb i bardzo często właśnie w tej nieświadomości głębokiej, w tym naszym cieniu jest bardzo dużo różnych możliwości, talentów i naprawdę niesamowitych rzeczy, które pomogą ci tylko tak naprawdę w osiągnięciu twoich wymarzonych celów i marzeń. I przez to na przykład takie osoby, gdzie ten cień zaczyna się odzywać tak naprawdę, to te osoby między 30 a 40 rokiem życia mogą czuć swego rodzaju właśnie taką pustkę, właśnie brak tego spełnienia, że te potrzeby wewnętrzne nie są w pełni zaspokojone i to w ogóle nie jest związane z rzeczami materialnymi, czy w ogóle z życiem, bo taka osoba może mieć super partnera, może mieć rodzinę, może mieć nawet bardzo dobrze poukładane życie zawodowe i wszystko wydaje się, że jest ok, ale czegoś wewnętrznie brakuje, ponieważ te wewnętrzne potrzeby nasze nie zostały w pełni zaspokojone. Jakaś część potrzeb została, ale jakaś część nas nie została w pełni zaspokojona, te nasze wewnętrzne potrzeby nie zostały zaspokojone, więc jeśli ktoś właśnie nie pozwalał sobie właśnie na taki luz, elastyczność, to ta osoba będzie miała tak naprawdę ochotę wewnętrzną, ale przez to, że ona siebie nie akceptuje i odrzuca, no to będzie bardzo się z tym męczyła wewnętrznie, ponieważ przez te jej przekonania tak naprawdę nie będzie pozwalać sobie na to. I właśnie o to, żeby pracować z tymi przekonaniami, z naszym podejściem, nastawieniem do pewnych rzeczy, spojrzeć z zupełnie innej strony i zaakceptować pewne rzeczy i to pozwoli ci uwolnić właśnie te negatywne emocje i to ci pozwoli pójść przede wszystkim do przodu.
Dlatego praca z cieniem jest naprawdę niesamowicie rozwijająca i to właśnie w tych ciemnościach <laughs> jest tak naprawdę najwięcej tego światła i to pozwoli Ci najmocniej pójść do przodu, kiedy konfrontujemy się z naszym strachem, z lękiem, tego, czego nie chcemy zobaczyć w sobie, tego, czego w sobie nie akceptujemy, to, co odrzucamy w sobie. Nie ma w tym tak naprawdę nic takiego złego, bo to jesteśmy tylko my, a te na przykład nasze myśli a propos braku akceptacji, odrzucenia, to nawet nie są twoje myśli, to są myśli innych ludzi, to są ich opinie, to są ich spostrzeżenia i po prostu nie chcemy tak zaglądać, bo boimy się po prostu odrzucenia, braku akceptacji, że ktoś nas po prostu odrzuci, dlatego że jesteśmy prawdziwymi ludźmi, nie tak? Ale to może tylko sprawić, że staniesz się bardziej wolny, spełniony, szczęśliwy, twoje życie bardziej się poukłada i po prostu wszystko będzie działało w zgodzie z tobą. Myślę, że bardzo fajnie dzisiaj właśnie poruszyłem temat cienia i dlaczego warto z nim pracować, dlaczego powinien się przyjrzeć swojemu cieniowi. Myślę, że to jest bardzo, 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 bardzo ciekawy i wartościowy temat. Jeszcze raz zachęcam Cię do tego, żebyś zasubskrybował mój kanał, zaznacz również dzwoneczek, jeśli chcesz dostawać powiadomienia o nowych filmach. Zostaw komentarz, polub ten film. Zapraszam Cię do obserwowania moich profili społecznościowych na TikToku, na Instagramie, na Facebooku. Tam znajdziesz dużo fajnych, rozwojowych materiałów związanych z rozwojem osobistym i rozwojem duchowym. Jeśli chciałbyś umówić się na sesję właśnie treningu mentalnego i chciałbyś popracować z cieniem, to zachęcam Cię do tego, abyś zobaczył moją stronę internetową przewodnikwewnętrzny.pl/kurs. Tam znajdziesz więcej informacji, jak mógłbyś się ze mną umówić na takie indywidualne spotkanie. Za dzisiaj już Ci bardzo dziękuję, dziękuję za Twoją uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!